Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Crusader Kings dwa. Kontynuujemy naszą serię, w której planujemy zrobić dziedziczenie za pomocą najstarszego syna, a to jest dosyć skomplikowane i długie, dlatego to jest takie małe wyzwanie. Kontynuujemy serię, która skończyła się poprzednio, no niestety wyginięciem rodu. Jak już tłumaczyłem, z powodu tego, że ten władca po prostu zginął, a ten w jakichś pierdółkowatych bitwach tak został ranny, po prostu również zginął. I... O, jaką mam małą szansę na dzieciaka, ja walę. No i no niestety skończyliśmy ro rozgrywkę, tutaj też nie zapowiada się kompletnie różowo i postanowiłem kontynuować to, gdyż chcieliście, a jak ja sobie rozegrałem Mordheim City of Damned, to okazało się, że to na razie nie jest taka przyjemna gra, którą można, którą warto pokazać, dlatego kontynuujemy sobie C K dwa i spróbujmy właśnie osiągnąć, jak już wspominałem, dziedziczenie. Tutaj musimy odblokować najpierw dziedziczenia, a żeby do tego dojść, musimy zrobić max centralizację i, i nie, chyba Tribal Organization na maxa musimy zrobić. E, I dopiero później będziemy mieli opcję, żeby zreformować, e, i będziemy musieli zreformować religię albo pójść na chrześcijaństwo, więc to jest małe wyzwanie. Jednocześnie zachęcam każdego do obejrzenia serii z Football Managera dwa tysiące dwudziestego, gdzie macie opcję stworzenia własnego zawodnika. Bardzo mi zależy na tej serii i ogólnie na tym wszystkim, dlatego chociaż za-, zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka, w którym wszystko wyjaśniam, jak to będzie działa i, działać i jaki to będzie miało sens. Link w opisie. E, dobra, lecimy. Przy pewnych manewrach politycznych udało mi się zwiększyć poparcie na Tribal Organization, żeby było trzech na tak, trzech na nie, plus moja, plus mój głos, to będzie oznaczało, że będzie cztery na trzy, więc przepychamy dalej Medium Tribal Organization. To daje nam tylko <laughs> zmniejszenie relacji na razie, przynajmniej tak to widzę. I nasz władca zmarł. Miejmy nadzieję, że tym razem tutaj wszystko pójdzie o wiele lepiej i nie będę musiał e, chować naszego dziedzica. W takim razie nasz ma intrygi, ale dajmy sobie seduke-, seduction. E, ewentualnie family, chociaż nie, seduction bardziej się przyda, żeby jak najbardziej tutaj zwiększyć szansę na dziedzica. To jest bardzo, bardzo ważne i wszystko będę po prostu lecieć, żeby był dziedzic. Tak samo naszą ambicję. Mm, tak, Groom and Heir i to bardzo mi, mnie cieszy, że on już ma automatycznie. O, świetnie! Udało się! Jesus, ż-, nie, nie Jesus. Dobra, może Jesus w przyszłości, ale żona jest w ciąży. Ach, żeby to... I chyba, <laughs> chyba to ja, więc jest dobrze, bo gorzej, znaczy, szczerze, nie, to, to, to dziwnie zabrzmi, ale jednak wolałbym, żeby to nie był nikt inny, ale jak już nie miałbym wyboru, to po prostu już chuj z tą linią z taką dziedziczną, e, ważne, żeby, żeby był dziedzic po prostu, czy to z mojego rodu bezpośrednio, czy nie bezpośrednio, to już miałoby drugorzędne znaczenie.
Demet, córka się urodziła. To nie jest dobra informacja. Mogła być lepsza. E, żeby zmienić sobie dziedziczenie, muszę z rodzicami dziesięć lat i nie mieć żadnej, żadnej złej opinii od wyższego tego, e, od osoby wysoką rangą w państwie, więc no tak czy tak musimy poczekać i w międzyczasie mogę po-, postarać się polepszyć relacje, chociaż z niektórymi to może być problem. Świetna sprawa, pojawiły mi się w-, warriory i to z tysiąc, więc w takim razie odwołujemy zwykłe wojsko i lecimy na wojnę. Wypowiem wojnę po morzu, zobaczmy, jakie mam tutaj ładne, e, cele. Mogę na Subjugation, na Forced Vassalization. Prawie cztery tysiące wojska pode mną. Mi to bardzo pasuje. Pomorze powinno zostać po prostu zniszczone i przejęte przeze mnie. W ogóle zacząłem inwestować masę pieniędzy w państwo. Znaczy masę, no tego co złupiłem, więc to nie są koniecznie moje pieniądze. E, ale jednak inwestycja to inwestycja. Więc tak jak wspominałem, cyk. I piękna Polska już z dostępem do morza. I to sporym dostępem do morza, tak na serio. No i liczę, że to po prostu utrzymamy. Jest taki trik, który można wykorzystać, jeżeli nie chcecie stracić Warriorsów. A widzę, że on jeszcze tutaj chyba powinien zadziałać. Dokładnie. Jest, polega on na tym, bo nie możecie powiedzieć wojny, jak macie wezwane wojsko, co nie? To główne i tak dalej, wasali. Więc ja to wszystko rozwiązałem tutaj. A trik polega na tym, że musicie to zrobić w dzień zrobienia pokoju. Czyli po prostu trzeciego tutaj lipca zrobiłem pokój, June? Czerwca, czerwca zrobiłem pokój i muszę w tym dniu wypowiedzieć dokładnie wojnę. I patrzcie na to. Robimy tak, zaraz się tym pozajmuję. Eee, I nie znikają Warriors. Jesteśmy cały czas w stanie wojny, więc na przykład później będziemy mogli sobie pójść na, e, na Prusy, na jakieś inne religie. Oczywiście tutaj problem, bo Romówę mamy tylko z tej strony, żeby podbijać. W ogóle jak gramy katolickim, katolicką Polską, to atak na Romówę to jest tragedia, bo tam macie po prostu zmniejszone... E, znaczy macie minusy za sam fakt, że to są poganie i tak dalej, na utrzymanie. A tutaj Romuwa to jest chłopiec do bicia dla Słowian. O i spójrzcie, zastosujemy taką samą taktykę, żeby tam wam to udowodnić. Oferuj peace. Tak, dostaję Grodno, jest ten sam dzień. Rozwiązuję sobie wojsko. I Warriorsi nie są liczeni jako pobór wojska. Dlatego pójdźmy sobie na przykład, weźmy Prutenię, Declare War, Conquest na przykład. Niech pójdzie jak Chełmno. Send. I wypowiedziałem wojnę Defensive Pactowi, co nie?
<laughs> Tak. <laughs> Ale no to czas się nimi zająć, co nie? Świetna informacja. W końcu mogę zmienić dziedziczenie na Agnatic Cognatic. To oznacza, że moja córka będzie też się liczyła e, w dziedziczeniu. No chyba, że będę miał syna. W ogóle sobie zainstalowałem moda na więcej konkubin. E, gdyż... Gdyż chciałem mieć jak najwięcej konkubin, żeby mieć dzieciaka, e, syna. E, I jedną mam tutaj w więzieniu, jednak okazuje się, że nie mam opcji takiej. Nie wiem dla, dokładnie dlaczego. E, mogę wziąć forced marriage, żeby zmusić ją do małżeństwa z kimś z, od, z moich tutaj ludzi. Ale <laughs> ja ją chciałem wziąć dla siebie, żeby mieć jak największą właśnie szansę na dzieciaka. I tu damned, no nie wiem czemu nie da po prostu rady, więc trzeba panią opylić. No i tyle. You have a new heir. W ogóle dobra informacja również. E, przestałem tretować, nie wiem na ile procent dokładnie, e, ale już nikt nie tutaj nie, nie chce, żeby się bronić przede mną w grupach, więc mogę spokojnie kontynuować nasze podboje. Pójdziemy sobie pewnie tutaj tak szczęśliwie na, e, na wschód, pójdziemy sobie pewnie na Litwę, pójdziemy sobie na Prutenię i zaraz zobaczycie większą, wspaniałą Polskę. Jest! Moja konkubina, która jest również moją kochanką, jest w ciąży. Jest! Dobra, niech będzie ten ziomek. Mordo ty moja. Bo nie chcę później grając kobietą mieć co chwilę eventów, jak będę... Jak... Bo kiedyś miałem kobietę jako władczynię, jako postacie kierujące i te eventy, jak ona jest w ciąży, albo że jest też przy ciąży szansa, że ona zginie i mi za reguły ginęła. <laughs> Podczas porodu, znaczy się. I... No i... Nie chcę tego jeszcze raz. Druga córka się urodziła. Kurczę, będzie kiedyś syn, czy nie będzie? No ale liczę właśnie, że bardziej, że córka odziedziczy. Chociaż w sumie... O, żona jest w ciąży, dobrze. Chociaż w sumie przyjmijmy, że ta... Mm, czekaj, czekaj. Okej. Okay. E, przyjmijmy, że on, moja siostra zostanie królową slash królem Polski. E, zależy, jeszcze tutaj nie ma tytułu. E, jeszcze to nie jest uzgodnione, jeszcze to nie są czasy Kazimierza Wielkiego i Jadwigi. Ale przyjmując, że zostanie tą królową Polski, królem Polski, e, to ich syn odziedziczy i to, i odziedziczy Mazowsze. Więc rzeczywiście mógłby zrobić potężną tutaj e, domenę. Więc... Więc może to nawet jest dobrze, jeżeli to nie moja córka, tylko siostra odziedziczy wszystko. No ale gadu gadu, a tutaj dostajemy prowincję.
Mmm, coś mi tutaj <laughs> nie pasuje. E, oczywiście postaram się to znaleźć. Wra- hmm, już nie jest moją, e, moją miłością, więc demyt. E, spróbuję ją zabić, dopóki jest w ciąży. <laughs> To jest dobre rozwiązanie. Kurczę, nikt nie chce się dołączyć, dosyć małe szanse. No ale co? Trzeba spróbować. <gasps> Jak można? Nie no, ale serio. Jak, jak, jak już mam coś takiego robić, że już mogę mieć ko- kobiety jako dziedziczne... Skoro mogę już... Kobiety mogą już dziedziczyć tron, więc... O, mam nawet syna, dammit. A, ciekawe. No dobrze. Ale w takim razie, tak czy tak się z nią rozwodzimy. To nie ma sensu. Set com combine aside. A nie mogę, kiedy jest w ciąży. No to po pomieszkasz sobie, aż ci brzuch nie wybuchnie i... Albo nie rzucą cię z, ze stołka. Albo z ba barierki, czy nie wiem, noga od krzesła się nie złamie. O, dammit! Najgorsza era na, na świecie, Viking Age. A wikingowie tutaj <laughs> nieźle się trzymają. Saksonia jeszcze nawet nie padła. Francja jest w stanie wojny domowej. Więc może być zabawa ze zniszcze- niszczeniem ataku wikingów. Jeżeli oglądaliście serię moją poprzednią polską, e, gdzie grałem właśnie od osiemset sześćdziesiątego szóstego Wielkopolską, to wiecie, że wikingowie wtedy World, World Conquest postanowili zrobić, więc może być zabawnie. Ale w międzyczasie udało mi się zająć Marienburg. E, czy przepchnąłem, czy przepycham cały czas to prawo? Przepycham centralizację, więc zaraz Marienburg powinienem być w stanie posiadać. Dammit, teraz zauważyłem, że z tym dziedziczeniem jest problem. Bo chyba tak było wcześniej, ale nie wiem, czy to zmienili, czy co, ale teraz im... Jak wcześniej było, że jak miało się syna, to ten syn dziedziczył na pewno i wtedy kobiety były wytrącone na drugi, na drugi, drugą część po prostu, wywalone były w cholerę. Teraz nie, teraz każdy ma równe prawa dziedziczenia, łącznie z kobietami. To oznacza, że po naszej śmierci stracimy niestety tę prowincję. No, smutek muszę powiedzieć, ale... No dobra, gra... świat się toczy dalej, nikt nie wiedział, co może się wydarzyć i tak dalej. Nie wiem, czy widzicie, ale może tutaj ciekawa zależność, ponieważ mój syn może się zaręczyć z moją <laughs> siostrą. Czemu? Czemu to tutaj tak działa? Jak, jak tak nie ma kompletnie sensu, no. Ach, chyba czegoś takiego nie było. Nie, no dobra, może pewnie było, ale... Ale, ale szkoda gadać, to, to jest popieprzone.
Fuck, to jest jakiś żart, co nie? No to jest jakiś żart, co się teraz z krajem stało. Nie. <laughs> Czemu? Pomorze. Jezu, ale... Nie po to uzurpowałem to, żeby tak się wydarzyło. Przynajmniej mój brat przyrodni jest królem. Dziedziczy... Dziedziczę ja. <laughs> To wiecie, do czego to, to dąży, co nie? Wiecie, to jednak może wróci do nas do kraju, ale raczej z czasem, więc... Ale czemu, no? Przynajmniej sobie tutaj wziąłem jeszcze z poprzedniej wojny tą Galindię, jest jakoś Marienburgiem połączone. Ale dlaczego King? Ja nie stworzyłem Królestwa Pomorza. Specjalnie nie zrobiłem tego tytułu, żeby to się nie wydarzyło. I się wydarzyło. Czyli żeby pozbyć się tego, muszę stworzyć imperium. Imperium nierozwiniętych Słowian. I jeszcze nas odcięli od chrześcijaństwa. Ja chcę tylko zmienić religię. I to wszystko. O! Brawo, Pomorze! Brawo! Sorbia wam się uwolniła. Brawo! Czy ja tu widzę... Może. Może. Nie, nie widzę, bo żadna rada nie chce się ruszyć. Są same malkontenty i favory. Demet, ale to będzie nasza przyszłość. Chyba, że ktoś tam tą Sorbię podpieprzy. O, bardzo ładnie. Kujawy zaatakowały Pomorze i zyskały nowe tereny dla Polski. W tym Gdańsk na przykład trafił dla e, ziomka z Wielkopolski. Nice. Ale brat niestety i tak raczej zginie. Regencja za króla się skończyła i ten król całkiem dojebanie wygląda. E, przynajmniej na wygląd. Gain the Skilled Tactician, ładnie. E, w ogóle zainstalowałem moda. Gain Patient, Patient Fusee. E, zainstalowałem moda, który urozmaica rozwój dzieciaka, e, który jak dzieciak rządzi królestwem, to nie jest tak czekasz na te piętnaście, aż będzie miał piętnaście lat i wtedy dopiero coś tam, coś tam. E, urozmaica to właśnie dając jakieś eventy, które po mogą sprowokować rozwój właśnie dziedzica. Ej, ale fajny event, czajcie? Bo z tym typem, może jeszcze widzieliście, pokazywałem przed chwilą, walczyłem na polu bitwy, przepraszam za uderzenie w mikrofon. I go pokonałem, i go oszczędziłem. Miałem dylemat tam, e, tam oszczędzę go, a co mi tam. I on e, jest szczęśliwy z tego pojedynku i tak dalej. Czy ja czy mogę zaprosić go na kurta? Nie mogę. A czy jakbym go przekupił jeszcze troszkę? O, fajny typo według mnie. No reason to move. Um, buy a favor. Za ile? O nie, to nie warto.
<gasps> Co wy odwaliliście w tym kraju? To on nie walczył, żeby zdobyć tereny. On walczył o tytuł króla Pomorza. It's treason then. Ale serio, to, to, to jest zdrada i tym trzeba się zająć. Więc w takim razie cyk, declare war, press all claims, wszystko bierzemy, wszystko, całe Pomorze. Sorry ziomek, sorry. Ale przegiaj, bo jeszcze brata mi zabiłeś. Nie, jest. Jaćwingę mu zostawiłeś. O ty, o ty. O ty tutaj dobry. A nie, no serio bym poprosił, gdyby była taka opcja, bo według mnie powinno takie coś być, że możesz wezwać... A, Seli, że się nie opowie, szkoda. E, że możesz wezwać brata, żeby stanął po twojej stronie i ze wszystkimi tytułami przyszedł do ciebie. A szkoda, że czegoś takiego nie ma. Wiecie co? Coś mnie bardzo tutaj zaintrygowało. E, chciałem, postanowiłem, że zrobię wszystko, żeby tym razem to osiągnąć i pomyślałem, że dołączę do Cold Ones, czyli do tych e, pogańskich satanistów i tak dalej. Ale zacząłem coś ciekawszego, Vampire Ring, i mnie to bardzo zainteresowało, bo kiedyś w Lublinie chyba był taki event, że e, jest podejrzenie o bycie wam o wampirach, że tam, że wampiry są i tak dalej, że jakaś tam plota poszła i wszyscy panikują. Um, chyba opcja, nie no to nieprawda, albo tak, jestem tego przykładem, pomimo że nie było się w kręgu wampirów. I uważałem to za e, tam jakiś jeden ze śmiesznych eventów, które dodali i tak dalej. A tu nagle można dołączyć do Societies. I jeżeli rzeczywiście coś takiego będzie i nie osiągnę nieśmiertelność, no to o, demy, to będzie świetne. Bo można osiągnąć nieśmiertelność, a jak przyjdzie do ciebie taka afrykańska kobieta i wyjątkowo jest te pięć procent szans, czy ileś tam, że ona nie kłamie i rzeczywiście e, i rzeczywiście ona będzie zagwarantuje ci niepodległość, e, niepodległość, e, nieśmiertelność. Ale to bywa bardzo rzadko. Dobra, posiadamy sto procent. To powinniśmy już skończyć tą wojnę, odzyskać władzę nad Pomorzem. No niestety, nasza Polska troszkę się zmniejszyła. Straciliśmy tutaj to Brandenburgię, czy tam Sorbię. Tutaj widzę, że oni w końcu Nisani zajęli, co ja się przygotowywałem, zbierałem do tego i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie się za to nie zabrałem. Dobra, myślę, że tym samym, tym właśnie co połączeniem Polski skończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie wiem, ile trwał, e, ale mam nadzieję, że w tolerancyjnej długości. Do zobaczenia już jutro. Na razie, cześć, pa.